Witajcie moi kochani, witajcie w kolejnym przesłaniu. Niekoniecznie ono musi być na okres tygodnia. Proszę, wybierajcie sobie swoją opcję. Opcja 1, opcja 2, opcja 3. Pamiętajcie też, że to są <clears throat> czytania ogólne, więc bierzcie to, co jest z Wami spójne, co czujecie, że do Was przemawia. Moi drodzy, wprowadzam opcję rozszerzonego czytania tygodniowego, dostępnego poza wersją publiczną. Będą dolosowane, właściwie już są, tak, są dolosowane dodatkowe karty. Koszt takiego czytania to 15 zł, płatne na moje konto PayPal w linku dostępnym pod filmem. Wysyłacie do mnie maila o zamówieniu i wpłacie i na ten adres mailowy otrzymujecie ode mnie linka z czytaniem rozszerzonym. Te czytania rozszerzone nie mają jakiegoś terminu ważności. One mogą być zamawiane w różnym czasie. Na przykład, nie wiem, po tygodniu czy po dwóch gdzieś tam uznacie, że coś do Was przyszło, że potrzebujecie dopowiedzenia do określonego czytania tygodniowego. I nie ma problemu <clears throat> z przesłaniem nawet jakiegoś starszego, rozszerzonego czytania. Dobra, moi drodzy, to tyle z ogłoszeń parafialnych. A teraz będę przechodziła do czytania dla poszczególnych opcji. Mam nadzieję, że sobie już wybraliście. Dobra, trójki jak zwykle na razie na boczek. Dwójki też na drugi boczek. I jedyneczki startujemy. No, tam. U Was jedynki. Przestańcie się trzymać tego, co stare. Cokolwiek to stare oznacza. Czy to sposób myślenia, czy sposób działania, czy jakieś rutynowe zachowania, sytuacje, związki, nawyki, czy może jakieś schematy, które za sobą ciągniecie, a które już Wam nie służą. No dla każdego z Was będzie to coś innego. Bądźcie bardziej tacy płynni, bądźcie bardziej elastyczni, a nie przywiązani do tego, co już trzeba odpuścić.
A trzymanie się takiego starego w sztywny sposób nie jest dla Was korzystne. I nigdy też nie jest za późno, aby przyznać, że się może pomyliliście co do wcześniejszych decyzji, działań czy wyborów. I zmienić to w zależności może od nowych informacji, czy nowej sytuacji, czy nowych wyzwań. Bardzo często <clears throat> trudno jest się przebić przez tą starą skorupę, którą się otaczaliśmy, tak oblekliśmy, do której się przyzwyczailiśmy. Nawet jeśli nie do końca, to wygodne i dobre. To jest takie nasze, takie znane, zasiedziane. Wiadomo, czego tam się spodziewać. Nawet jeśli tam może jest ból i przykrość. Ale my to wiemy. Oswoiliśmy to. Wiadomo, co będzie i jak się wtedy zachować. Wychodźcie z tego. Bądźcie jak ta przepiękna kobieta na karcie, która jak Afrodyta rodzi się z piany. To nowe jest piękne, jest lepsze, choć nieznane. I tego właśnie się boimy. Bo może na przykład chcecie zmienić pracę, ale boicie się, jak w nowym miejscu będzie. Więc tkwicie w tym starym, czy to w starym związku, czy w starym sobie, którego nie chcecie zmienić i które was tylko zamyka, a nie rozwija. Więc spróbujcie pokonać te wasze strachy wewnętrzne czy zewnętrzne, czymkolwiek lub kimkolwiek one są, może wami samymi. Dajcie sobie szansę na bycie elastycznym i płynnym, bo to też sprawi z czasem, że wasze życie zacznie płynąć. Ale musicie się na to otworzyć, pozwolić sobie na to. Opieranie się zmianom poprzez utrzymywanie jakichś starych, sztywnych idei, przekonań nie przynosi korzyści nikomu i hamuje rozwój. Otwartość na nowe i dawanie sobie pewności, że się uda, wspieranie siebie samego w tym procesie pomaga odnajdywać sposoby na poruszanie się po tych zmianach. To nie jest łatwe, ale przynosi znacznie więcej korzyści i pożytku niż to tkwienie w starym. Ok? Co my tu mamy dla Was jeszcze? <clears throat> I nie walczcie z tym, co przychodzi do waszego życia. Kiedy coś się kończy, czy to jakiś etap, czy znajomość, czy praca, czy właśnie to stare, cokolwiek to jest, to jest to normalne, że my odczuwamy smutek, nostalgię, obawę. Jednak to wszystko dzieje się z jakiegoś powodu. I jeśli może czujecie, że coś dzieje się poza waszą kontrolą, nie walczcie, nie miotajcie się, ale zaufajcie i zaakceptujcie, że też wyższe siły działają w waszym imieniu i że to zmierza ku czemuś lepszemu, nawet jeśli tego jeszcze nie widać. Wszystko, czego doświadczacie, ma cel i ma znaczenie. A pytanie, czy właśnie umiecie być płynni i iść z tym, czy się opieracie. Bo tak trochę trudno jest płynąć w górę rzeki, a znacznie łatwiej jednak płynąć z prądem. Prawda? No wszystko jest częścią wyższego planu. Słuchajcie, każdy dzień też jest nowym początkiem, bo życie to taki niekończący się cykl. I wszystko, czego doświadczacie w życiu, ma cel i ma sens. I jeśli to zrozumiecie, to każde doświadczenie będzie poszerzało to wasze rozumienie i docenienie też tego, co się zadziewa. Życie zostawia na naszym ciele różnego rodzaju swoje znaki, swoje tak zwane tatuaże. Ale one nas tworzą. One są częścią nas samych. No popatrzcie na tą kobietę na karcie. W niej jest spokój, w niej jest akceptacja i takie poddanie się temu, co przychodzi. Dobra. I ostatnia karta w wersji publicznej. Tu jest takie poskładanie na nowo różnych elementów. Takie może niby dziwne, niby inne, nietypowe ubranie, nietypowe buty czy czapka, ale to wszystko razem do siebie pasuje. To razem tworzy całość. Nawet jeśli jeszcze te elementy się nie poukładały, nie ulegajcie lękom. Uspokójcie swoją psychikę. Niech ten symboliczny baran będzie takim waszym wewnętrznym taranem, który rozpędza wszelkie wspomnienia tych przeszłych doświadczeń i tego starego.
To oczywiście ta przeszłość jest częścią Was. To ma wpływ na to, kim dzisiaj jesteście, czy gdzie doszliście, ale nie można tym żyć. Więc nie bójcie się tego nowego, nie bójcie się w to pójść. Jasne, że to wymaga odwagi i gotowości dojścia do jakiegoś określonego momentu, ale nie zamykajcie sobie tej drogi. To tyle, co w wersji publicznej. Jeśli chcecie dowiedzieć się, co jest dalej, zapraszam na początek filmu, gdzie znajdziecie informację, jak zamówić wersję rozszerzoną. Dziękuję Wam zatem jedynki. I teraz proszę o opcję numer 2. <clears throat> Opcja numer 2. No, słuchajcie, co to jest magia, tak? Jakbyśmy zadali sobie pytanie. Wydaje nam się, że magia to sztuczki, że to jakieś czary, triki, ale tak naprawdę wszędzie można znaleźć magię, jeśli się jej poszuka. No a cóż to są na przykład synchroniczności? Komunikaty, które do nas przychodzą od świata. Świat chce nam coś przekazać i czasami te przekazy przychodzą przez sny, przez innych ludzi, a nieraz przez słowa piosenki czy reklamę, którą gdzieś tam zobaczymy. A co powiecie na tak zwane zbiegi okoliczności szczęśliwe czy przypadki? Ja uważam, że w życiu nie ma przypadków, że nic nie dzieje się bez przyczyny. I to, że nieraz nie rozumiemy albo nie wiemy, jak coś działa, to nie znaczy, że jest to bzdura i bajdurzenie. Bardzo często nie wyłapujemy tych komunikatów, tych informacji, które przychodzą, bo nie jesteśmy do tego odpowiednio dostrojeni. A tłumimy swoją intuicję, nie ufamy jej, bo rozum dominuje nad naszym sercem i mówi, że on tu wszystko wie, on tu wszystko sprawdził, przebadał i jemu należy wierzyć. Kochani, magia to też my sami, to też nasze życie. Ileż mamy w sobie różnych zdolności czy umiejętności? Czy potrafimy je odkryć? Czy wiemy, jakie mamy talenty, czy z nich korzystamy? Czy tak lecimy na zaprogramowanym przez innych autopilocie od przedszkola po życie dorosłe? Bo gdzieś po drodze ktoś coś zaplanował za nas, może umiejętnie zasugerował albo przekonał do czegoś, co nie do końca jest nasze. Ale my tak to wzięliśmy z dobrodziejstwem inwentarza i przyjęliśmy jak swoje.
Zatem co zrobiliście ze sobą, ze swoimi umiejętnościami, ze swoimi marzeniami? Czy wierzycie w nie i w siebie i je realizujecie? Czy zrezygnowaliście i zwątpiliście? Nasze zwątpienie, słuchajcie, zabija znacznie więcej marzeń niż porażki. Bo wątpiąc, to my nawet nie robimy nieraz pierwszego kroku. A jak mamy porażkę, to czasem upadamy. Ale wielokrotnie potrafimy się jednak podnieść i iść dalej. Magia, kochani, jest w waszych rękach. Magia to robienie, to działanie, to proces. Więc umiejętnie ją wykorzystajcie i umiejętnie się nią posługujcie. Ok. Co tam mamy jeszcze? <clears throat> Czy wiecie, czego naprawdę pragniecie? Czego chce wasze serce? Czego pragniecie od życia? A może czego brakuje w waszym życiu? Wielu z nas nie zna na te pytania odpowiedzi. A może brakuje właśnie tej magii, wykorzystania swoich talentów, umiejętności, czy pójścia za realizacją swoich marzeń. Cokolwiek to jest, aby znaleźć odpowiedzi, należy zajrzeć do swojego serca. A może wiecie i czujecie, o co chodzi, co wasze serce chce wam powiedzieć. Ale jakaś część was boi się tam spojrzeć. Bo może trzeba by było się z czymś zmierzyć, może trzeba byłoby podjąć jakieś wyzwanie i to powoduje lęk, wycofanie się. Jedynym wyjściem jest zmierzenie się ze swoim strachem, stawienie mu czoła. Coś może w waszym życiu nie działa tak, jakbyście chcieli i nie polepszy się, jeśli nie będziecie mieli odwagi się z tym zmierzyć. Popatrzcie, a właściwie nie popatrzcie, a zamknijcie na chwilę oczy. I wyobraźcie sobie te swoje piękne marzenia tak, jakby się zrealizowały. No jak się czujecie? Wspaniale, prawda? Zatem co was powstrzymuje? Jakie lęki i jakie wątpliwości? Czy one są rzeczywiste, czy tylko wymyślone? A może poczucie porażki blokuje was przed działaniem? Czy naprawdę to wszystko, kochani, jest silniejsze? Posłuchajcie swojej duszy. Serce często podpowiada i prowadzi, ale my obawiamy się za tym podążać, bo to takie nieracjonalne. Ja tu nie namawiam do rzucania rodziny, domu, pracy i działania z odpału, ale do zastanowienia się, czego pragniecie i co trzeba byłoby zrobić, aby można było to zrealizować.
Bo jak jesteśmy szczęśliwi i spełnieni, to jesteśmy bardziej pełnymi, bardziej takimi kompletnymi osobami. Więc pozwólcie sobie usiąść w ciszy i posłuchać swojego serca. No ciekawe, co usłyszycie, moi drodzy. Dobrze, i ostatnia karta w wersji publicznej. Jesteście zachęcani do tego, aby, powiedziałabym tak, objąć te swoje marzenia, tą swoją szczęśliwą wysepkę siebie, tak jak robi ten księżyc na karcie. Dać sobie opiekę, dać sobie wsparcie, zaufać sobie. A ileż razy jest tak, że mówimy sobie, ależ ci przychodzą głupoty do głowy, no co ty wymyślasz? Albo też takie, nie, no to nie może się udać i tym podobne. Słuchajcie, dajcie spokój z takim podejściem, ludzie <laughs> małej wiary, powiedziałabym. Zaufajcie swojej intuicji. Dajcie sobie szansę na realizację pragnień. Słuchajcie siebie, swojego wewnętrznego głosu, swojego serca, bo one też mają coś do powiedzenia i może nie wierzycie, ale naprawdę mają też moc zmiany przyszłości. Dziękuję bardzo, dwójeczki. To tyle, co w wersji publicznej. Jeśli chcecie rozszerzenia, zajrzyjcie na początek, tam tłumaczę, jak je zamówić. To tyle dla Was. I opcja numer 3. <clears throat> Trójeczki, trójeczki. Tu u Was jeszcze nie wszystko może jest jasne. Nie wszystko się skrystalizowało. Nie wszystko się pokazało. Dla każdego z Was to może dotyczyć innych sfer, innych tematów, innych obszarów, ale coś jest jeszcze, powiedziałabym, tak zwaną czarną materią. Jest owiane tajemnicą. Ale to, że jeszcze tego nie widzicie, nie oznacza, że tego nie ma. Dostajemy nieraz dokładnie tyle informacji, ile jest nam w danym momencie potrzebne. Możecie się czuć może z tym trochę niepewnie, może czujecie się tacy wystawieni na próbę, ale zaufajcie, że wszystko się będzie rozwijało tak jak nitka z kłębka, która będzie Was do czegoś prowadziła.
Należy być jednak otwartym i uważnym, aby to dostrzec. A nawet powiedziałabym nieraz nie dostrzec, ale nieraz po prostu poczuć. Nie każdy wypracował w sobie takie zdolności czy umiejętności. Więc wasza percepcja czy odczuwanie będzie zależało od tego, na jakim etapie swojego rozwoju jesteście, co macie przerobione, a co może jeszcze do przepracowania. Czy macie ugruntowaną miłość własną, jak podchodzicie do siebie i do innych. To wszystko kształtuje nas. I w sytuacjach takiej niepewności czy tajemnicy jedni potrafią zaufać i poczekać, a inni będą się miotać, bo nie rozumieją, o co chodzi. Nie wpadajcie w jakiś wir negatywnego nastawienia czy negatywnych myśli. Postarajcie się uspokoić swoje wnętrze. Coś się zadziewa, ale jeszcze nie wszystko wybrzmiało, aby ujrzeć światło dzienne. I też się mówcie o tym, co czujecie innym, którzy takich tematów nie rozumieją, bo oni popatrzą na was jak na wariatów, popukają się w głowę i powiedzą, o co ci człowieku chodzi. W tym, w czym jesteście, w tym procesie teraz chodzi o spokój i zaufanie. Bo tu coś jeszcze przyjdzie, coś się, kochani, wydarzy. Okej. No, proszę. Ja bym powiedziała, że nam się to wszystko pięknie spina. Bo ta druga karta mówi o usuwaniu przeciwności, o protekcji, o prowadzeniu. I wszystko, co może gdzieś wcześniej Was hamowało, czy hamowało Wasze postępy lub uniemożliwiało pójście naprzód, wkrótce zostanie rozwiązane. I przeszkody zostaną usunięte i można będzie swobodnie ruszyć naprzód. Przyjdzie czas, kiedy Wasze plany będą mogły się urzeczywistnić. Pamiętajcie, że wszystko dzieje się z jakiegoś powodu. Blokady może, z którymi się mierzyliście, były w danym momencie potrzebne. One w rzeczywistości były błogosławieństwem, takim aktem boskiej interwencji, choć może tego tak nie postrzegacie. Jednak czas i okoliczności wcześniej nie były sprzyjające do określonych działań. I wasze wysiłki prawdopodobnie zakończyłyby się rozczarowaniem i porażką. Dlatego pojawia się czasem moment zatrzymania. Momenty, kiedy nie do końca rzeczy są wiadome. I teraz dopiero ta ścieżka będzie stawała się dla Was bardziej jasna, bo czas jest właściwy.
I będzie też w tym takie odgórne wsparcie, ochrona, prowadzenie. Dla tych, którzy może po raz pierwszy się z czymś takim zetknęli, to na przyszłość już będą czuli, będą wiedzieli, że kiedy ścieżka jest zablokowana, to znak, aby poczekać, nie miotać się. I kiedy czas będzie właściwy, to wtedy pójść naprzód. No, boska interwencja, powiedziałabym, wie, co robi. Wie, co dla Was w danym momencie jest dobre. I zaufajcie, że wszystko, co się dzieje lub co się wydarza, jest dla Waszego najwyższego dobra, kochani. Ostatnia karta dla trójeczek w wersji publicznej. Wy się, kurczę, może i próbowaliście gdzieś przepychać na siłę. No a wtedy można tylko utknąć. Wsadzi się gdzieś głowę i ani nie można jej wyjąć, ani przepchnąć na drugą stronę. I to był czas do rozważań może, do zastanowienia się, do pomyślenia nad tym, co było i nad tym, co dalej, ale przede wszystkim do nauczenia się zaufania do świata. Takiego otwarcia się na odbieranie tych sygnałów, do takiego zapauzowania i wsłuchania się też w siebie, w to, co czujecie. Energia tej karty zachęca do kontemplacji. Ta kontemplacja pomaga w takim oczyszczeniu umysłu, żeby potem móc podejmować właściwe decyzje. Może i niektórym ta głowa została, kurczę, celowo wciśnięta między konary, żebyście przestali biegać, żebyście nie byli jak ten chomik w kółku, tylko mogli zresetować umysł. Bo to w danym momencie było potrzebne, aby później ze spokojem i w takim wewnętrznym pozbieraniu się móc działać dalej. Dziękuję Wam, trójki, to tyle, co w wersji publicznej. Jeśli chcecie dalszego rozszerzenia, zapraszam na początek filmu. Tam jest wyjaśnione, jak można to zamówić. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do następnego razu. Pa!